Stop ukrainizacji Polski i stop banderyzacji polskiej racji stanu.
Tak jest! Stop banderyzacji!
Bo co z tego, że będzie się tam tu świetnie żyło, że będzie gospodarka kwitła, jeśli nas zakryją czapką, drodzy Państwo. Dlatego, tak jak wszyscy tutaj stoimy i to, co mówił poseł Grzegorz Braun, nie bójcie się głośno o to prosić. Zadawajcie pytania, nękajcie, bo tylko prawda jest ciekawa. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Ostatnim dzisiejszym mówcą jest pan Jakub Wysocki, przepraszam najmocniej, zastępca przewodniczącego Konfederacji Korony Polskiej w Gdańsku.
Dziękuję. Szanowni Państwo, szczęść Boże. Minęło osiemdziesiąt lat od tragicznych wydarzeń na Wołyniu, od Krwawej Niedzieli. Od tego czasu ofiary wciąż nie doczekały się godnego pochówku. Wciąż leżą w bezimiennych mogiłach na ukraińskiej ziemi. A co nasz obecny rząd, już pomijając poprzednie lata, co nasz obecny rząd zrobił w tym temacie? Co poza pustymi frazesami? Właśnie wygłaszają puste frazesy, często na użytek popularności wśród własnych obywateli. Zacytuję chociażby naszego premiera Morawieckiego sprzed dwóch lat. Mówił tak podczas uroczystości rocznicowych. Nigdy nie zapomnimy o męczeńskiej śmierci wielu dziesiątek tysięcy Polaków, jak też o bohaterstwie tych, którzy stawali w ich obronie. Nigdy też nie pozwolimy na wymazanie z pamięci czy zakłamanie tej strasznej i ważnej części dziejów. A w tym roku, dwa dni temu mówił chociażby, nie spocznę, dopóki ostatnia ofiara strasznej zbrodni wołyńskiej nie zostanie odszukana. Ale czy te za tymi słowami idą czyny? Chyba tego nie widzimy. Widzimy natomiast prezydenta, który wspólnie z przedstawicielami rządu ukraińskiego mówi o ofiarach Wołynia, bez, bez wskazania jednoczesnego, kto był sprawcą, a kto był ofiarą tej zbrodni, którą popełnił. Tak jakby nigdy tam nie doszło do okrucieństwa, ok-, okrutnego ludobójstwa na polskiej ludności cywilnej. W ten sposób przyjmuje symetrystyczną ukraińską narrację o tym, że na Wołyniu wydarzył się jakiś konflikt, a nie było tam po prostu barbarzyńskiego ludobójstwa. A ofiary te w czynach naszego rządu są upamiętniane w wieńcu składanym w polu, jak w zeszłym roku czy w tym roku na prędce zbitym z dwóch patyków krzyżem. Taki mamy obraz naszej polityki, polityki naszego rządu, polityki rządu pisowskiego wobec państwa ukraińskiego, polityki pełnej, nieuzasadnionej i niewytłumaczalnej uległości.
Kilkaset, dwieście tysięcy ofiar ukraińskiego ludobójstwa domaga się pamięci, zasługuje na naszą pamięć. Tyle możemy im dać. Pamięć o nich nie powinna zaginąć ani w naszych sercach polskich, ale też przede wszystkim powinna wybrzmiewać tam, gdzie zginęli, na Ukrainie, żeby stanowić pomnik tej straszliwej zbrodni. Pojednania nie można budować na fałszu, na fałszu, można budować tylko na prawdzie. A prawda domaga się godnego upamiętnienia i pochówku, również godnego. Nie możemy milczeć zarówno o tym, kto dokonał tych zbrodni, jak i przede wszystkim o ofiarach. Musimy je upamiętnić i to jest nasz moralny obowiązek. My jako Konfederacja Korony Polskiej i Konfederacja Wolność i Niepodległość nie chcemy emocjonalnej debaty. Nie chcemy też pustych sloganów, pustych słów. My chcemy real, realny, realnych działań i realnych efektów. W związku z tym zaprezentowaliśmy projekt umowy międzynarodowej, z którym powinniśmy uzgodnić, a właściwie wręcz zażądać od państwa ukraińskiego wprowadzenia jego w życie. Projekt ten zakłada przede wszystkim w kilku punktach, nadmienię, zobowiązanie Ukrainy do udzielenia Polsce prawa do samodzielnego prowadzenia ekshumacji na Wołyniu przez polskich specjalistów bez każdego razowego pytania o zgodę strony ukraińskiej, wprowadzenie tej ekshumacji przez nową wyspecjalizowaną jednostkę Instytutu Pamięci Narodowej, wprowadzenie też tej ekshumacji o specjalny plan notyfikowany Ukrainie i nie, niekoniecznie uzgadniany, nie będziemy, żebyśmy nie musieli za każdym razem pytać się o zgodę, tak żeby nasi ekshumatorzy mogli jechać gdzie chcą i szukać kości tam, gdzie tylko chcemy, a nie tylko tam, gdzie nam Ukraińcy to pozwolą. I pracę polskich prokuratorów na Ukrainie, żeby mogli postawiać stan oskarżenia tych sprawców zbrodni, którzy jeszcze żyją, żeby sprawiedliwość mogła ich dosięgnąć. Ostatni z nich jeszcze żyją, zostało niewiele czasu, żeby sprawiedliwości stało się zadość. I warto się pospieszyć, żeby chociaż pewne wyroki zapadły i można było pokazać, że państwu polskiemu zależy na tym i państwu ukraińskiemu również, mam nadzieję, żeby tragiczne zbrodnie i ludobójstwo wreszcie kiedyś rozliczyć. Ostatnim punktem, który jest wymieniony w tym projekcie umowy, jest budowa monumentalnego mauzoleum, w którym spoczną prochy wszystkich pomordowanych na Wołyniu. Byłoby to miejsce na miarę cmentarza Orląt Lwowskich, miejsce monumentalne i ikoniczne dla polskiej narodowości.
Przez trzydzieści lat niepodległości Ukraina nie potrafiła rozliczyć się z tą bolesną historią. Ale polskie rządy też nie potrafiły odpowiednio zawalczyć o interesy naszych zmarłych rodaków. Nasi pomordowani rodacy wołają o pamięć. My jesteśmy im to winni, jesteśmy jedyni, którzy mogą i potrafią to zawalczyć. Zapewnienie prawa do godnego pochówku jest podstawowym moralnym prawem człowieka, jest nienaruszalne i rząd w Kijowie musi to zrozumieć. Państwo, które nie potrafi się przyznać do wstydliwych i tragicznych kar ze swojej historii, czy takie państwo my powinniśmy wspierać, czy powinniśmy łożyć na nie ogromne sumy kosztem własnych obywateli? Bynajmniej my powinniśmy traktować takie państwo jako nam nieprzyjazne. Przynajmniej dopóki wspólna historia nie zostanie rozliczona. Właśnie realnymi działaniami, właśnie godnym upamiętnieniem wszystkich polskich cywilnych ofiar tego straszliwego ludobójstwa. Tylko i wyłącznie na prawdzie można budować prawdziwe pojednanie, przyjaźń i normalne stosunki między państwami i przebaczenie winy, przebaczenie świadomości narodowej. Na zakończenie powiem jeszcze, że na, przek- na przekór właściwie polskiemu rządowi i na przekór dominującej narracji medialnej, że nikt, pamiętajcie Państwo o tym, że nigdy nie ma złego czasu na głoszenie prawdy. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Zanim przystąpimy do złożenia kwiatów, chciałam się jeszcze jedną refleksją z Państwem po, podzielić. Kiedy słuchałam naszych mówców, którym wszystkim bardzo dziękuję za wypowiedzi, przyszło mi do głowy, że tak wiele w obecnych czasach mówi się o godności ludzkiej i o Bożym miłosierdziu, ale chyba błędnie pojmowanym. Przypomnę, że katechizm Kościoła katolickiego wymienia uczynki miłosierdzia co do duszy i co do ciała. Ja wymienię tylko trzy z nich. Grzesznych napominać, nieumiejętnym dobrze radzić, umarłych pogrzebać. Dziękuję bardzo. Dobrze, prosimy teraz o złożenie wieńca przez, kwiatu przez przedstawicieli Konfederacji Korony Polskiej w Gdańsku.
I teraz prosimy bardzo o złożenie kwiatów przez Koronę Polską w Gdyni. Wszystkim Państwu bardzo dziękuję za udział w tej skromnej uroczystości. Pamiętajmy, walczmy o pamięć, walczmy o godny pochówek ofiar naszych rodaków.
Ale proszę pana, osiemdziesiąt dzieci. Najłatwiej było w miastach już nie.